Witam wszystkich, nazywam się Marty Waldman, jestem rabinem.
Hi again, friends. This is Rabbi Marty Waldman speaking to you from Hainburg, Austria.
Tym razem jestem w Hainburgu w Austrii, a jest ze mną Wiera z zespołu animującego Centrum Formacyjne T J C dwa w Hainburgu.
And, uh, I'm here with Vera. She's part of the team that, uh, has supported our T J C two Formation Center.
Jest to szkoła uczniowska dla dorosłych młodych ludzi zainteresowanych wizją T J C dwa.
This is a training school for younger adults and, uh, people who are interested in T J C two. And I understand that some of these young adults during their five or six week, uh, duration here have really caught the fire of T J C two.
Będąc tu z nimi, mogę powiedzieć, że ci młodzi ludzie po pięciu, sześciu tygodniach w tym miejscu naprawdę zapalili się dla T J C dwa.
So I do hope that you will, uh,
Mam nadzieję, że będziecie nadal modlić się za nas tutaj, ale też o inne wydarzenia, które mają miejsce w tym czasie w Europie.
continue to pray for us and for the events that are taking place right now in Europe.
Niedawno nauczałem na konferencji T J C dwa w Holandii, a jutro rano wyruszam na Litwę na konsultację T J C dwa dla Europy Północno-Wschodniej.
I just came here from the Netherlands at a T J C two conference there, and I'm on the way tomorrow morning to Lithuania for the Eastern European T J C two conference. But for the last couple of days, I've been here with Vera and uh, Sister Mary Paul and others who are who are, uh, overseeing this T J C two Formation Center for these students.
Ostatnie dni spędziłem tutaj wraz z Wierą, siostrą Mary Paul i innymi, którzy są odpowiedzialni za czas formacji. Tak więc Wiera, czy możesz przedstawić się i podzielić się wrażeniami z tego czasu pierwszego kursu formacyjnego T J C dwa?
So Vera, would you please, uh, say hello and give us your impression of our T J C two Formation Center? This is the first time out.
Yes, hello everyone, dear friends.
Witam Was, drodzy przyjaciele.
Greetings from Hainburg House.
Pozdrawiam z domu w Hainburgu. Czuję się wyróżniona, że mogę tutaj razem z Paulą Leitner posługiwać jako wstawienniczka.
And, uh, I have a big privilege to be here as intercessor together with Paula Leitner. And we can really only thank God for what He's doing here and among the nations and all his bridge building work by Holy Spirit among us here, participants.
Dziękujemy Bogu za to, jak działa w tym czasie i czego dokonuje między narodami, za możliwość budowania pośród nas mostów. Jak wiecie, są z nami młodzi ludzie z Brazylii, Stanów Zjednoczonych i kilku krajów europejskich oraz z Izraela.
We have people here, as you know, from Brazil, from United States, from many countries in Europe, and also from Israel.
Jesteśmy wdzięczni Panu za ten czas i mamy nadzieję, że uczestnicy zaniosą to, czego się tu nauczyli, do swoich krajów.
And, uh, we are really thankful for the Lord, and we really hope that they will take what they learned here and they will take that to their nations, and that the Lord, the Lord will really continue to do work that He has started in these people.
Bóg będzie kontynuował pracę, którą rozpoczął. Dziękuję Ci bardzo.
Oh, thank you so much. And I understand that you're taking the young people out for an outreach to some different, uh, cities.
Z tego co wiem, planujecie zebrać tych młodych ludzi na outreach do różnych miast. Czy możesz nam o tym opowiedzieć?
Can you tell us just a little bit about that?
Yeah.
Tak, będziemy mieć dwie grupy.
Yes, we will have two groups. One group will go to Hungary, to Budapest, to meet with, uh, a, a local representative there of T J C two, and they will they will have some prayer walks, they will have some meetings also with maybe some rabbi or some other friends from Budapest.
Jedna uda się na Węgry, do Budapesztu, by spotkać się z tamtejszymi członkami T J C dwa. Będą mieli czas modlitwy w różnych miejscach, spotkania z różnymi ludźmi, być może z rabinem i przyjaciółmi z Budapesztu.
And the other group will go to Slovakia and to Vienna.
Druga grupa uda się na Słowację i do Wiednia. Na Słowacji odwiedzimy Bratysławę, by podzielić się świadectwami uczestników kursu, a potem udamy się do miasta Serec, gdzie spotkamy się ze wspólnotą ekumeniczną.
In Slovakia, we will visit Bratislava for sharing testimonies. And then also in another city, which is called Sereď, we will visit one ecumenical community, which is placed in the same city where was one, uh, concentration ghetto, let's say.
W przeszłości w tym właśnie mieście było, jeśli można to tak nazwać, getto koncentr-, koncentracyjne.
And, uh, they will share what they, they will teach also, and will share what they learned here on the formation course.
Uczestnicy będą mieli możliwość podzielić się tym, czego się nauczyli tutaj podczas kursu, jak to wpłynęło na ich życie i jak zmieniło ich myślenie.
They will share how what impact it made on their lives, or what change, how it changed their minds.
And, uh, the then we will continue to Vienna the next day, and, uh, we will also do some prayer walks in the Jewish quarter in the city.
Kolejnego dnia pojedziemy do Wiednia. Tam także będziemy modlić się na terenie dzielnicy żydowskiej. Spotkamy z lokalną grupą T J C dwa, a być może uda nam się zobaczyć biuro T J C dwa w Wiedniu.
We will meet with the local T J C two people in Vienna. We will maybe visit our T J C two premises in Vienna, and we'll have an intercession evening with, with our participants.
Wieczorem planujemy także wieczór modlitwy wstawienniczej.
Thank you so much, Viera.
Wiera, dziękuję Ci bardzo i dziękuję za uwagę.
And thank you all for, for, uh, tuning in once again, and, and I hope you've enjoyed this, uh, video, this short, short video, and, uh, the article that we attached with it.
Mam nadzieję, że podoba Wam się nasze wideo. Niech Was Pan błogosławi. Dziękujemy za każde wsparcie, które otrzymujemy od Was jako T J C dwa.
God bless you, and thanks again for your support of T J C two. Bye-bye.